Dzień dobry. Coraz częściej w komentarzach pojawiają się głosy, żebym pokazał Wam czasem coś innego niż nowa Toyota RAV cztery Hybrid. Ja bardzo przepraszam, że Was ciągle nią męczę, ale to jest lider niezawodności. To jest tak nietuzinkowa konstrukcja, że ciężko ją przestać chwalić. Zatem, jako że znacie już moje zamiłowanie do japońszczyzny wszelakiej, a jednocześnie, że ja się tak trochę wsłuchałem w te głosy z internetów, postaram się w najbliższych tygodniach przedstawić Wam tutaj coś, czego jeszcze nie było. Będzie to kilka filmików o łącznej roboczej nazwie Tryptyk Japoński Plus, no bo wiadomo, Toyota Parking Only, także będą trzy, a właściwie cztery, bo trzy plus to już prawie cztery. Samochody z koncernu Toyoty, których raczej zbyt prędko nie zobaczycie na żywo, w związku z czym pooglądajcie je chociaż tutaj. Zaczniemy samochodem, którego tak naprawdę nie ma, a który mimo wszystko jest Toyotą bardziej niż jakikolwiek aktualny ProAce. Jakiś czas po nim pojawi się Toyota, która od początku była Toyotą, ale ten początek był oparty o zupełnie inną platformę niż obecnie. Na koniec zaprezentuję Wam Toyotę, która z powodzeniem mogłaby być oferowana u nas na rynku, ale przez różne unijne absurdy i inne dziwne pomysły mamy inną Toyotę, lepszą, bardziej ekologiczną, która zupełnie Toyotą nie jest. I to nam zakończy ten tryptyk, ale na deser będzie jeszcze krótka niespodzianka, nagrana wprawdzie na szybko i talerzykiem po sushi, ale może ze względu na mięsność tego materiału i twardość prezentowanego w nim żelaza, wybaczycie mi jakoś tę niską jakość. Więcej na razie nie powiem, żeby było choć trochę niespodzianki, ale pozostańcie nastrojeni, zaglądajcie do kanału, przepraszam, na kanał, a może przepłynie na Was choć część tej radości, którą miałem czy nagrywając, czy też obrabiając te materiały, no nie mówiąc już o radości z bezpośredniego obcowania z tymi wytworami mojego ukochanego koncernu. Zatem do usłyszenia, czy tam zobaczenia wkrótce.